Dziękuję bardzo serdecznie za wystąpienie panu doktorowi Antoniemu Ziębie. Natomiast zapraszam panią doktor habilitowaną nauk medycznych Joannę Szymkiewicz-Dangel o wystąpienie zatytułowane Czy płód to człowiek? Bardzo proszę osoby, które gdzieś siedzą blisko światła, żeby troszeczkę przygasiły nam światło.
Witam Państwa serdecznie. Koleżanka zmieniła temat zgodnie chyba z moim życzeniem, ponieważ temat, który dostałam na początku, jak zostałam tutaj do Was zaproszona, brzmi tak, jak widzicie, ale będę mówiła właśnie o tym, czy płód jest człowiekiem i troszeczkę o tym, czym ja się zajmuję. Wiemy wszyscy, że człowiek nie powstaje z jakiegoś małego jednego ziarenka, tylko potrzebne są co najmniej dwa i że się nie wykluwa z jajka. Dlaczego to mówię? Bo ciekawa jestem, pamiętam jak moje córki były bardzo małe i wpadła mi w ręce taka książka, że spotkało się dwóch chłopców, jeden do drugiego, nie pamiętam czyja to była książka. Pamiętam tylko, że jeden drugiego zapytał, słuchaj, a gdzie ty masz pępek? Zastanawialiście się kiedyś, po co nam jest pępek i jak byście się czuli bez pępka? Wyobraźcie sobie, że na waszym brzuchu nie ma pępka. To jest właśnie takie dzieciątko, które się wykluwa z jajka. My się tak nie wykluwamy oczywiście. I wszyscy mamy pępki, bo bez tego nie moglibyśmy oczywiście się rozwinąć. Ale zanim połączą się te komórki, jak się one połączą, to powstaje coś takiego jak kariotyp. Troszeczkę nauki będzie, ale niezbyt dużo, tak żeby nie tylko medycy mogli zrozumieć to, co mówię. To jest, proszę Państwa, całkowicie prawidłowy kariotyp, kariotyp, który każdy z nas ma 23 pary chromozomów, w tym są dwa chromozomy płciowe. Bez tego życie nie powstanie, bez DNA, bez kariotypu. Tak może wyglądać translokacja. Jeżeli ktoś jest bystry i zobaczy, tutaj w 14 parze chromozomów nie ma jednego chromozomu, natomiast ten jeden chromozom przyczepił się do chromozomu 13. I taki człowiek może być zupełnie normalny i do momentu, kiedy nie pojawiają się problemy z donoszeniem ciąży, osoba, która będzie miała tego typu zrównoważoną translokację, w ogóle nie będzie wiedziała, że coś takiego istnieje. Dopiero w momencie, kiedy dziecko się nie może urodzić, kobieta zachodzi w ciążę, dochodzi do poronienia, zachodzi w ciążę, dochodzi do poronienia. Okazuje się, że któryś z rodziców ma taką zrównoważoną translokację, która powoduje, że płód może mieć niezrównoważoną i dochodzi do poronienia.
No i najczęściej spotykana aberracja chromozomowa, która w tej chwili w diagnostyce prenatalnej uchodzi za cel tej diagnostyki, że mamy wykrywać wszystkie płody z zespołem Downa. Jest to dosyć proste, jeżeli ktoś jest dosyć biegły w diagnostyce, nawet wyłącznie ultrasonograficznej. Jak widzicie, w 21 parze są 3 chromozomy. Czy rzeczywiście te dzieci nie mają prawa do życia? To jest niestety, nie są to święta wielkanocne, tylko Bożego Narodzenia, ale to jest kartka, którą dostałam od jednego ze swoich pacjentów. Bardzo uroczy chłopiec, który niestety miał również wadę wrodzoną serca, ponieważ te dzieci mają wady wrodzone serca, mają swoją stronę internetową, mają stowarzyszenia rodziców, dla rodziców, ponieważ tym ludziom należy się wsparcie i rzeczywiście można im wspaniale pomagać. Proszę Państwa, czy wiemy, kiedy powstaje człowiek? Tutaj mój przedmówca pięknie powiedział, no tak, no wtedy, kiedy łączy się komórka jajowa z plemnikiem. Wiemy teraz na ten temat bardzo dużo. To są zdjęcia zapłodnienia pozaustrojowego, kiedy plemnik dochodzi do komórki jajowej, kiedy ta komórka jajowa zaczyna się dzielić na blastule, morule, to jest dopiero 2 tygodnie. W 7. tygodniu widzicie Państwo, że mamy już wszystkie zawiązki człowieka. Wiemy to teraz, ponieważ zostały nakręcone bardzo piękne filmy fetoskopowe. To są nóżki 11-tygodniowego płodu. W 11 tygodniu praktycznie jesteśmy już w pełni ukształtowani. A to jest zdjęcie tej dziewczynki, którą na początku widzimy dwutygodniowe na tym zdjęciu. To są ze strony internetowej zdjęcia rodziców, którzy zrobili taki film o swoim dziecku. Możemy to zrobić. Ponieważ miałam powiedzieć o tym, jak powstaje człowiek, nie będę się wdawać oczywiście w dokładną embriologię, ponieważ nie o to chodzi. Natomiast chciałam Państwu pokazać, co jesteśmy w stanie w tej chwili zobaczyć i to, że coś zobaczymy w naszych badaniach prenatalnych, czemu to ma służyć, bo tak zrozumiałam swoją obecność dzisiaj tutaj. Tutaj widzicie Państwo taki nawet jeszcze nie zarodek, pęcherzyk ciążowy, który jedynie bardzo doświadczony ultrasonografista może zobaczyć. Ma on nie więcej niż 2 mm. Tutaj widzicie Państwo 3 pęcherzyki, czyli są to trojaczki. Jedyna ciąża mnoga, która najwyższa krotność, tak to się mówi może nieładnie, która może powstać naturalnie bez technik wspomaganego rozrodu. I tutaj 7-tygodniowy zarodek, który ma do swojego pożywienia pęcherzyk żółtkowy. A tutaj jak widzicie, jak już przestaje być ten pęcherzyk żółtkowy, zaczyna działać pępowina i łożysko, przez które nam zostaje ten pępek na całe życie.
W piątym tygodniu ciąży, jak widzicie, możemy zobaczyć, to jest szósty tydzień, możemy zobaczyć pęcherzyk żółtkowy, możemy zobaczyć zawiązek główki, możemy zobaczyć bijące serce, które w tym okresie jest bardzo duże. Możemy zobaczyć liczbę zarodków, możemy zobaczyć jego wielkość, możemy zobaczyć i policzyć rytm serca, co jest niezmiernie istotne, bo wtedy wiemy, czy taki zarodek będzie się rozwijać i ma szansę rozwijać się prawidłowo, czy też nie. Ale teraz co się dzieje z takim zarodkiem? Czy ze wszystkich zarodków, czy wszystkie zarodki rzeczywiście rozwiną się do czasu planowanego porodu? Przed implantacją aż 50% zarodków ma aberracje chromosomowe i nie dochodzi w ogóle do ich implantacji. Dzieje się to przed w ogóle tym, zanim kobieta wie, że jest w ciąży. Po zagnieżdżeniu w ponad 85% przypadków, jeżeli są poronienia, te poronienia są dlatego, że te zarodki są nieprawidłowe, czyli te prawidłowe chromozomy, które Państwu pokazałam na początku, a jeden niezupełnie prawidłowy spowodowały, że taki zarodek się nie mógł zagnieździć i doszło do samoistnego poronienia. Ta liczba nieprawidłowo zbudowanych zarodków, nieprawidłowo chromosomalnie, wzrasta wraz z wiekiem matki. I wiemy na podstawie bardzo dużych międzynarodowych badań, że mniej niż połowa zapłodnionych zarodków rozwinie się do czasu porodu. W związku z tym tak to niestety bywa. Naszą rolą jako lekarzy jest to, żeby pomóc tym kobietom, które tracą dziecko. Ja nie jestem ginekologiem, w związku z tym nie znam się tak dokładnie na tym, natomiast zajmuję się wadami rozwojowymi i również wiem, że bardzo wiele sytuacji, gdzie ciąża rozwija się niezupełnie prawidłowo od samego początku i taka pani trafia do mnie po 12 tygodniu ciąży, okazuje się, że to dziecko może być bardzo ciężko chore. I aż połowa ciąż, tych wczesnych bardzo ciąż, ulega samoistnemu poronieniu. Warto jest o tym wiedzieć, dlatego że wszyscy na pewno będziecie chcieć mieć dzieci. Niestety zdarzają się pary, w których donoszenie ciąży jest problemem. Warto wiedzieć, gdzie i do kogo się zgłosić, żeby uzyskać pomoc. To jest wszystko w sytuacji, jeżeli zbadalibyśmy wszystkie poronione zarodki, jeżeli byśmy wiedzieli, że są to poronione zarodki. Natomiast jeżeli mamy już potwierdzoną ciążę, ciążę możemy potwierdzić powyżej 4-5 tygodnia mniej więcej i wtedy tych ciąż ulega poronieniu aż 20%, też wcale nie mało.
Tak, proszę Państwa, wygląda zarodek płód, zarodek, uznajemy to w nomenklaturze medycznej. Oczywiście wielu rodziców mówi o swoim dziecku dziecko, ja również tak mówię. Natomiast w nomenklaturze medycznej mówimy zarodek, płód, po czym jest noworodek, niemowlę, przedszkolak i tak dalej. W związku z tym również w nomenklaturze medycznej w momencie, kiedy mamy już wykształcone wszystkie części ciała tego małego człowieka, mówimy już o płodzie, czyli po zakończonej organogenezie. Jest to 10. tydzień ciąży, kiedy taki zarodek ma długość od głowy do kości ogonowej, czyli do pupki, około 4,5 cm, czyli jest naprawdę maleńki, natomiast ma już wszystkie części ciała, włącznie z pełni ukształtowanym sercem, układem nerwowym, oczywiście wszystkie narządy zewnętrzne.